W czwartek w sali sportowej przy Zespole Szkół odbyły się targi edukacyjne. Swoją ofertę zaprezentowało kilkanaście uczelni z Dolnego Śląska oraz województwa lubuskiego. Nie zabrakło oczywiście stoiska Dolnośląskiej Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości i Techniki w Polkowicach. Była to trzecia edycja targów. Podobnie jak wcześniej zainteresowanie maturzystów zespołu szkół było spore, a opinie wyłącznie pozytywne. Trudno się temu dziwić, bo uczniowie mieli możliwość uzyskania wyczerpujących informacji na temat tego, co mają im do zaoferowania szkoły wyższe na miejscu, bez konieczności opuszczania Polkowic. Stoisko D W S P I T cieszyło się dużym zainteresowaniem, bo i oferta okazała się atrakcyjna.
Bardzo wiele osób pytało o nowe specjalności, o to, co nowego w tym roku. Ja tylko przypomnę, że te nowe specjalności to organizacja turystyki międzynarodowej, administracja publiczna, zarządzanie przedsiębiorstwem i administracją. Szczególnie duże zainteresowanie dotyczyło właśnie organizacji turystyki międzynarodowej. I pytania padały dotyczące wyjazdów zagranicznych podczas studiów w ramach programu Erasmus, dotyczące czesnego, opłat, które rzeczywiście tutaj w Polkowicach są no, bardzo atrakcyjne, jeśli chodzi o czesne. I szczególnie atrakcyjny też wydaje się taki dodatek dla studentów pierwszego roku, a więc w tym roku będziemy im wręczać smartfon. I myślę, że to będzie, to będzie bardzo, bardzo ciekawe uzupełnienie tej naszej oferty edukacyjnej.
Tegoroczni maturzyści, a także ich młodsi koledzy chętnie zapoznawali się z ulotkami informacyjnymi uczelni prezentujących się podczas targów. Mieli możliwość porozmawiania z przedstawicielami poszczególnych uczelni, a jak wiadomo, siła osobistego przekazu zawsze jest największa. Skuteczność takich targów jest bardzo duża. Dzięki nim uczelnie pozyskują wielu studentów. Nic dziwnego, że Polkowicka Dolnośląska Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości i Techniki w takich przedsięwzięciach bierze udział chętnie i często.
Przez cały czas wyjeżdżamy na tak, tego rodzaju targi edukacyjne, odwiedzamy szkoły, odwiedzamy maturzystów z wykładami popularno-naukowymi, z taką prelekcją pod tytułem Matura, studia i co dalej, prowadzoną przez nasze biuro karier. Zainteresowanie jest spore. Czasami młodzież bywa momentami zdziwiona, że w Polkowicach jest taka uczelnia, wiedzą, że jest uczelnia, ale są zaskoczeni i ofertą, i tym, co proponujemy. I, i, i sądzę, że po kilku latach tych działań promocji jesteśmy na takim etapie, że uczelnia polkowicka jest rozpoznawalna tutaj w, w regionie i z całą pewnością jest konkurencyjna wobec tych uczelni, chociażby na terenie Zagłębia Miedziowego.